Dzień dobry Państwu, Magdalena Walewska, witam Państwa w programie Gość Dnia. Ze mną w studiu jest Wojciech Hetkowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dużo się mówi o korkach, o układach komunikacyjnych. Jak Pan widzi rozwiązanie korków, żebyśmy nie stali, płynnie jechali, żeby było przyjemnie, łatwo?
To znaczy temat jest przykry i ponury, dlatego moje córki, które dbają o mój wizerunek, powiedziały: tato, masz się uśmiechać, chociaż będziesz mówił o rzeczach smutnych i, i złych dla Płocka.
Tak.
Dały mi taki kubek z kotem Garfieldem, powiedział, że jak się nie będziesz śmiał, to będziemy cię ciągnęły jak tego kota Garfielda za wąsy, żebyś się uśmiechał.
Ale jak płocczanie jadą, to raczej płaczą, a nie śmieją się.
No więc właśnie ja też i dlatego ten kub, ten kubek, który ma lekko wspomagać to, żebyśmy nie popadli w jakieś takie no, czarnowictwo i brak perspektyw i skrajny pesymizm. Rzeczywiście sytuacja płockiej komunikacji jest dramatycznie zła. Zarówno skomunikowania Płocka z resztą kraju, w szczególności z Warszawą, jak i układ wewnętrzny. I ponieważ moje hasło wyborcze jest tylko konkrety, nie będę narzekał, choć można byłoby temu poświęcić odrębny program, tylko powiem, co należy zrobić. Jeśli, i co będę robił. Jeśli chodzi o układ komunikacyjny zewnętrzny, trzeba natychmiast z inicjatywy Płocka wywołać, wywołać porozumienie międzygminne z gminami leżącymi na, na trasie przebiegu drogi sześćdziesiąt dwa pomiędzy Płockiem i Zakroczymiem i natychmiast wrócić do porozumienia, które podpisaliśmy w dwa tysiące drugim roku z, z marszałkiem województwa mazowieckiego i Generalną Dyrekcją Dróg o przebudowie tej drogi z obwodnicami Wyszogrodu i Czerwińska. Szeroką drogę z poboczami, z mijankami, tak żeby do Warszawy jeździło się w godzinę. Drugi temat, on leży również oczywiście poza kompetencjami miasta, ale bez miasta nic dobrego tutaj się nie zdarzy. To jest budowa kolei od Płocka do Modlina. Temat jest podjęty, zabrakło w budżecie województwa w tym roku pięćset milion, pięćset tysięcy na przeprowadzenie analizy wykonalności, studium wykonalności. Szkoda, że miasto się nie dołożyło do tego, wybierając ciekawsze pewnie dla wielu osób przedsięwzięcia, jak chociażby, jak chociażby molo. Musimy wrócić natychmiast do tego tematu i także poprzez porozumienia międzygminne spróbować zrealizować to przedsięwzięcie, korzystając z pomocy unijnej, która jeśli będzie adresowana do związków gminnych, a nie tylko poszczególnych gmin, po prostu będzie większa i łatwiejsza do uzyskania. To tyle.
To to jest zewnętrznie, a co wewnętrznie?
Tak, wewnętrznie trapią nas oczywiście, największym problemem jest budowa obwodnic.
Ta najważniejsza obwodnica północno-zachodnia, ta duża obwodnica, ona w większości, w znacznej części przebiega poza terenem miasta Płocka i znów trzeba natychmiast nawiązać porozumienie, zawiązać porozumienie międzygminne z wójtami.
Ale oni też nie mają pieniędzy.
Tak, ale wspólnie możemy więcej, wspólnie będziemy się ubiegali o fundusze unijne, wspólnie, wspólnie będziemy lobbowali na rzecz, na rzecz realizacji tej obwodnicy w Generalnej Dyrekcji, w Urzędzie Marszałkowskim, wszędzie, gdzie tam było to możliwe. Kiedy zaczynałem budowę mostu, wówczas Płock też nie miał do końca pieniędzy. Gdyby nie determinacja, gdyby nie zdecydowanie postawa obywatelska wielu ludzi, byśmy mostu nie mieli. Podjąłem decyzję, most powstał, zresztą nie powstał w, w moich czasach tylko na papierze, ale przecież wykonano najtrudniejsze roboty, roboty palowe. Musimy dogadać się z gminami, musimy dogadać się z Urzędem Marszałkowskim i z Generalną Dyrekcją Dróg, bo ta obwodnica jest niezbędna. Druga sprawa to jest połączenie, układ komunikacyjny Płocka związany z trasą mostową. Zaczęto zupełnie, zupełnie opieszale, źle, na tyle źle, że w dwa tysiące siódmym roku ta inwestycja wypadła z planu centralnego. Rozpoczęto, próbowa-, spróbow-, mówiono cały czas o obwodnicy północnej, która miała powstać w dwa tysiące szóstym roku. Dajmy sobie już z tym spokój, ponieważ wybudowanie obwodnicy do granic, do granic miasta Płocka bez generalnej dyrekcji, która ma realizować to w dalszej części, jest po prostu bez sensu. Nie czekajmy na to, bo szkoda na to czasu. Poprowadźmy drogę mostową na pewnym odcinku po trasie projektowanej tej obwodnicy północnej. Odpuśćmy sobie, przepraszam za kolokwializm, Generalną Dyrekcję Dróg i sami zrealizujmy, zrealizujmy, realizujmy tę obwodnicę w taki sposób, żeby, żeby doprowadzić ją do ulicy Otolińskiej, tu z, z, z bezkolizyjnym przejściem nad ulicą Otolińską. Ulicą Otolińską oczywiście dwupasmowo, o czym powiem za chwilę, i wpisujmy się dalej już w przebieg, w ślad od dużej obwodnicy miasta Płocka, uzyskując konkretne korzyści. Cały ruch z mostu będzie tu skanalizowany, cały ruch z kierunku Warszawy będzie tu skanalizowany, cały ruch płocczan z rejonu Podolszyc, jednych, drugich, i Mielnicy, Borowiczek i tak dalej.
Ale jeżeli zrealizujemy ten projekt, to tam nie ma trzeciego mostu.
To znaczy, no chwileczkę, dojdziemy do tego. Musimy to oczywiście etapować.
Wpław?
Musimy to oczywiście etapować. Myślę, że w pierwszej kolejności wystarczy nam do, dojście tutaj, do istniejącego już układu komunikacyjnego wokół Orlenu. Ulicą Długo do ulicy, do ulicy Łukasiewicza. Pamiętajmy jednak o tym, że, peł, że pełna obwodnica będzie przebiegała właśnie mniej więcej w ten sposób. Po obrzeżu y, dzielnicy Winiary i, przez, i z mostem trzecim, który będzie potrzebny według mnie za piętnaście dwadzieścia lat, ale już dziś o nim musimy mówić tak, aby prace studialne trwały już i żebyśmy potrafili znaleźć również sojuszników do realizacji tego przedsięwzięcia. Tak ma wyglądać właśnie ta ulica. Dochodzi do ulicy Otolińskiej, tu Tu robimy rondo po to, żeby włączyć potem tę obwodnicę, dużą obwodnicę Płocka i w tym momencie uzyskujemy wiele korzyści. Otwieramy nowe, atrakcyjne tereny pod inwestycje, pod realizację nowych miejsc pracy i praktycznie rzecz biorąc cały ten ruch, który pcha się w tej chwili do Płocka, tutaj skanalizujemy, skierujemy go tutaj. Kolejny, kolejny mój pomysł, zresztą są rzeczy stare, dawno spełnione, dawno wymyślone, tylko po prostu brakuje w mieście koncepcji na to, jak to zrealizować, brakuje determinacji i pomysłu. Ja pokażę te rozwiązania, które są rozwiązaniami niezbędnymi, a więc przede wszystkim budowa dwupasmówki ulicy Wyszogrodzkiej do, w pierwszym etapie do, do ulicy Harcerskiej. Wtedy również cały ten ruch, który jest bardzo uciążliwy w tym kierunku, na, w osiedle Mielnica, Borowiczki i tym podobne, będzie miał możliwość skrętu pod dwupasmówki w ulicę lokalną, w ulicę Korczaka i, i następnie ulicę Harcerską i następnie wyprowadzenie tego ruchu dwu, dwupasmówką poza granicę. Nie znam miasta w Polsce tej wielkości, które by tych dwupasmówek nie miało. Następna sprawa to jest, to jest dwupasmówka ulicy, Otol, ulicy Otolińskiej. Ja nie upierałbym się na, na realizacji tejże ulicy Otolińskiej dwupasmówki od skrzyżowania z, z ulicą Piłsudskiego. Tak naprawdę problem ulicy Otolińskiej zaczyna się od skrzyżowania z ulicą, z ulicą Chopina. Od tego momentu poprowadziłbym dwupasmówkę, w pierwszym etapie oczywiście, z przejściem bezkolizyjnym nad torami poprzez budowę wiaduktu. Bardzo źle się stało, że od tego, że w, w projekcie, który w tej chwili obowiązuje, tego przejścia przez tory nie ma. Przejście kosztuje dwadzieścia milionów złotych, a budowa mola kosztuje siedemnaście milionów złotych. Oceniajmy potrzeby i realne, i realne korzyści, jakie miasto z tego tytułu odejdzie. I następnie jedźmy dalej ulicą Otolińską, zbliżamy się do kolejnego bardzo ważnego węzła komunikacyjnego, który chciałbym zrealizować w postaci ronda, do którego dochodziłyby przebudowana ulica Graniczna na odcinku mniej więcej do połowy jej długości, z od, z, potem z odchyleniem w kierunku tego ronda ulica Otolińska, Graniczna, ulica Targowa, z koniecznością przebudowania ulicy Targowej. Proszę Państwa, ten projekt znajdował się już w projekcie budżetu na rok dwa tysiące trzeci, który osobiście przygotowywałem. Dlaczego wypadł? No być może <laughs> dlatego, że właśnie ja go przygotowywałem. Następnie dochodzimy do ulicy Bielskiej, gdzie rondem włączamy się w dwupasmowo Bielską, którą powinniśmy zacząć budować od skrzyżowania, mniej więcej od skrzyżowania z ulicą Chopina do granic administracyjnych Płocka.
A skąd na to wszystko pieniądze? Przecież to wszystko brzmi...
Panie redaktor, nie są to po pierwsze z inwestycji, ze środków unijnych. Chcę powiedzieć, że Płock zupełnie nie wykorzystywał tej szansy. W roku dwa tysiące dziewiątym na jednego mieszkańca Płocka wykorzystaliśmy dwadzieścia siedem złotych dotacji unijnej, podczas gdy miasto Rypin wykonało, wykazało tutaj trzysta trzydzieści tysięcy, miasto Zabrze prawie pięć, prawie pięć tysięcy.
Ale obecnie jest lepiej, jest sześć, ponad sześćset złotych na mieszkańca.
To znaczy ja tego nie zauważyłem, bo nie potrafimy znaleźć tych inwestycji, które były realizowane przez miasto.
Mickiewicza.
No tak, no proszę Państwa, ulica <laughs> Mickiewicza jest ulicą lokalną.
Jest ładna.
Bardzo są sprzeczne opinie na ten temat mieszkańców, ponieważ twierdzą, że rondo jest tam zbędne, ale jest, powstało zresztą, zresztą z bardzo, bardzo dużymi problemami, kłopotami, jak zresztą większość remontów realizowanych, realizowanych w Płocku.
Czyli generalnie te zmiany, tak już mówię o obrzeżach miasta, to ile generalnie to jest środków finansowych by było hipotetycznie potrzebnych?
Myślę, że zmieścilibyśmy się w, gdzieś w około stu milionach złotych potrzebnych przez miasto. To środki rozłożone na cztery lata, bo ja nie mówię, że jest to realne.
Czy to jest realne, realne do zrealizowania?
Proszę Państwa, ja pokazuję tylko realne rozwiązania, bo gdybym chciał pokazać, jakim jestem fantastą albo człowiekiem, który zna świat, to bym zaprezentował tutaj tysiące estakad, skrzyżowań bezkolizyjnych i tym podobne.
Hmm.
Robię to, co jest niezbędnie potrzebne. To, na co jest miasto.
Dobrze, ale mamy w środku na przykład pierwszego maja, gdzie zawsze stoimy, mamy Jachowicza, gdzie zawsze stoimy w korku,
Tak, tak. I tutaj i w tym momencie właśnie jednym z, najwa- tak, jednym, jednym z najważniejszych projektów, które szybkim do realizacji, tanim, jest budowa dużego ronda, takiego agrafkowego, który obsługiwałby ulicę Jachowicza, ulicę Kilińskiego, ulicę Piłsudskiego, ulicę, ulicę Dworcową i ulicę potem i ulicę Otolińską.
Kilińskiego to już standard.
Rozwiązanie sprawdzone w wielu miejscach, tanie, możliwe do zrealizowania terenowo.
Jest tam tyle ziemi?
Jest tam wystarczająca ilość ziemi, żeby zbudować tam rondo agrafkowe, takie, które doskonale spełnia się na przykład przy...
Kosztem szerokości jezdni, czy się zmieści?
Nie no, ja, proszę Państwa, nie będę robił takich rzeczy, jak się ostatnio robi w Płocku, że się zwęża na siłę wszystkie jezdnie, zamiast je poszerzać. Także, panie redaktor, to rondo rozwiązałoby tutaj wiele, wiele problemów. Oprócz tego dwupasmo, tutaj ta dwupasmówka i dwupasmówka otolińskie też znacznie by to rozwiązała. Należałoby jeszcze w Płocku wykonać przebicie ulicy, ulicy Kobylińskiego w kierunku do ulicy Szpitalnej, w, w śladzie ulicy Topolowej. Również by to znacznie usprawniło miasto.
Ale tam nie może być dwupasmówka, bo tam jest dosyć wąskie miejsce, tam są bloki.
Nie, tam była, tam było, tam byłaby ulica, tam, była, tam jest możliwość zrealizowania akurat, akurat dwupasmówki. Gorzej jest dwupasmówką w rejonie pomiędzy, pomiędzy cmentarzami, ale myślę, że inna organizacja cmentarza pozwoliłaby na to, żeby tu dwupasmówki również weszły.
Hmm.
Na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę? Na czekające z uporem godnym lepszej sprawy przebicie ulicy Misjonarskiej, przebicie ulicy, ulicy Antolka Gradowskiego do trzeciego maja, a następnie do ulicy Jachowicza. W tym miejscu również spowodowałoby to no, bardzo duże, dużą ulgę dla pierwszego maja i kilku ulic.
No tam prawa własności chyba są nieuregulowane.
Tak, ale ja myś, myśmy znaleźli, pracując nad tym tematem w sposób kompetentny, zgodnie z tym, że tylko konkrety, znaleźliśmy możliwość obejścia spornych, spornych działek, taka, żeby zrealizować cel.
Jeszcze, panie redaktor, chciałem powiedzieć tak? o jednej, bardzo krótko o jednej rzeczy, to jest, to są zrobienie obwodnic Gosty, Radziwia, tu na ulicy Dobrzykowskiej z wiaduktem pod, pod torami, z wejściem w rondo La Jourdy i obwodnice to duże, zaczynające się tutaj na ulicy Popłacińskiej, omijające zwartą zabudowę Radziwia i wchodzące również przejściem bezkolizyjnym w ulicę Kolejową. Ja oczywiście nie mówię o takich banałach.
Dobrze, ile czasu potrzeba? Lat?
Ja to przedstawiam jako program, który jest do, do zrealizowania.
Na dekadę?
Nie, to jest program do zrealizowania w tej kadencji.
Dobrze, a teraz przejdźmy do...
Jeszcze, panie redaktor, jedna rzecz, rzeczywiście trywialną rzeczą jest mówienie o bezkolizyjnym rozwiązaniu ulic, skrzyżowania ulicy Bielskiej z koleją oraz ulicy, ulicy Piłsudskiego z koleją, bo to jest oczywiste, nie muszę państwu chyba o tym mówić, że każdy z nas.
No ale o tym słyszymy już od paru ładnych lat.
Ale proszę państwa, słyszymy, ale nie robimy. O tych rozwiązaniach też słyszeliśmy, bo wiele z nich ja wymyśliłem sam z udziałem moich specjalistów.
Kiedyś będzie. Przejdźmy do miłego tematu, czyli październik, bardzo ważny dzień dla oświaty, Dzień Nauczyciela, Dzień Edukacji, czyli wszyscy, że tak powiem, się cieszą, dostają kwiaty. Czy pan ocenia, że oświata w Płocku jest poprawna, dobra, dostępna?
I zacznę może czymś takim, do czego nie potrzebuję tego uśmiechu Garfielda, od serdecznych życzeń dla nauczycieli, pedagogów, tych, którzy mnie uczyli, tych, którzy uczyli moje córki i tych, którzy aktualnie czynni zawodowo tworzą przyszłość Płocka. Czy oświata w Płocku przynosi nam satysfakcję? No więc ja myślę, że tak, że ile, ilu ludzi, tyle, tyle opinii. Są rzeczy, które pewnie nieźle są realizowane, ale, jest wiele, ale wiele rzeczy jest takich, które wymagają natychmiastowej reakcji, natychmiastowej poprawy. Zacznę może od tego szczebla najwyższego. Z informacji z ostatniego dnia dowiedziałem się, że nie tylko nie powstał Uniwersytet Warszawski w Płocku, a przypominam, że to właśnie dla nauczycieli serdecznie Państwa pozdrawiam, że nie tylko nie powstał Uniwersytet Warszawski, jak było moim zamiarem w dwa tysiące drugim roku. Przypominam, że podpisaliśmy wówczas porozumienie z rektorem Uniwersytetu o utworzeniu w dwa tysiące trzecim roku studiów dziennych tutaj. To teraz się okazuje, że nawet nie ma zainteresowania władz miasta kontynuowaniem punktu konsultacyjnego dającego szansę na studia magisterskie w Płocku. To jest wielki problem. Wiele osób, które przychodzi do mnie do miasteczka na ulicy Jachowicza albo kontaktuje się ze mną za pośrednictwem portali społecznościowych, za pośrednictwem internetu, narzeka na to, że w Płocku nie ma szansy na zrealizowanie na szerszą skalę studiów magisterskich. Dla wielu ludzi jest to wielka przeszkoda związana chociażby z koniecznością wyjazdów i tak dalej. Musimy wrócić do uniwersytetu.